Hej, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj do czegoś, co bardzo mi się podoba i jestem bardzo podekscytowana, jak to będzie wyglądało. Więc kolejny unboxing zestawu świątecznego. Zbliżają się święta, więc e, chciałam też się przygotować trochę artystycznie do tych świąt i nabyłam kilka rzeczy w Action, które są związane właśnie z diamond paintingiem i chciałam z Wami je dzisiaj rozpakować i obejrzeć, i zobaczyć, co się kryje w środku. A zanim do tego dojdę, to chciałam wszystkich serdecznie powitać, tych, którzy są nowi na moim kanale. Bardzo się cieszę, że do mnie trafiliście. Ci, którzy już mnie odwiedzają jakiś czas, również mi bardzo miło, że się ponownie możemy zobaczyć, usłyszeć. Zachęcam do tego, żebyście polubili filmik, zostawili komentarze dotyczące tego, jak Wam się podobały te zestawy. A tymczasem zacznijmy może od czegoś, co jest najbardziej oczywiste, czyli po prostu od zwykłego diamond paintingu, świąteczna kanwa, ale to nie jest taka zwykła kanwa, bo ma złote diamenciki. Ciekawa jestem, jak będą wyglądały. Jeszcze od razu Wam powiem, że już widać, że ona też jest poddana takim komputerowemu ulepszeniu, więc ja teraz takie zdecydowanie bardziej lubię. Nie było to drogie, bo kosztowało chyba osiemnaście złotych z kawałkiem. Więc to jeszcze jest cena, na którą sobie mogę pozwolić. I co mamy w pudełku? W pudełku mamy kanwę, diamenty. Zacznijmy od kanwy. O, jest. Super. To jest trzydzieści na czterdzieści i wydaje mi się, że cały obrazek ma tyle, ale nie mam przy sobie miarki, żeby to sprawdzić. Folia jest bardzo ładnie roz, bardzo ładnie przylepiona, nie ma dużo zmarszczeń. Klej jest całkiem niezłej jakości. Obrazek mi się podoba. Właśnie chciałam zrobić taki świąteczny obrazek, żeby gdzieś przy choince go postawić.
I tak w ogóle wymyśliłam, że z tego obrazka zrobimy taki diamond paintingowy kalendarz adwentowy, więc ja go podzielę na kawałki i po prostu każdego dnia będę starała się yy, kawałek wykleić i Wam to pokazać. Więc yy, przez dwadzieścia cztery dni będziecie mogli śledzić postępy. No już jestem podekscytowana, tylko nie wiem, czy zrobimy takie całe filmiki, czy zrobię to w postaci shortów. No zobaczymy. W każdym razie takie moje wyzwanie będzie, żeby zrobić z tego taki kalendarz adwentowy. Zobaczmy. Instrukcja. O, jeszcze zobaczcie na pudełku. Jest pokazane, ile jest diamentów. I wygląda na to, że jest dwadzieścia pięć kolorów. No to nieźle, jak na taką kanwę niewielką. Tutaj jest obrazek, pokazane diamenty z numerkami. Ja to sobie potem poprzyklejam. Yy, oczywiście standardowy zestaw, tacka, długopis, żywica i diamenciki. Również bez kolorów D M C. Są złote. Mhm. Zobaczcie, są złote. Ciekawa jestem, czy to się będzie e, trzymał ten złoty. Czy wiecie, czy przy używaniu nie będzie obłaził i czy ten czarny nie wyjdzie spod spodu. Zobaczymy. Więc całkiem sporo kolorów. Też ładne są te kolory. Żywe, błyszczące. Dużo jest takich kolorów właśnie czerwień, brąz, pomarańcz, mało zielonych. Ja bardzo lubię zielone kolory. E, więc tak wygląda pierwszy z świątecznych zestawów, które nabyłam, więc zobaczmy teraz kolejny. To są kartki świąteczne. Yy, Nie wiem, czy są życzenia w środku, czy nie. Wybrałam takie, było więcej różnych kolorów. Myślę sobie, że to są fajne do robienia z moimi dziećmi. Więc zobaczymy. Yy, Może też właśnie zrobimy film z tym, jak wspólnie wykonujemy taką kartkę. Otworzę chyba jedną tylko, żeby zobaczyć, jak to wygląda i co jest w środku.
Ok. Z pudełkiem się pożegnamy. Standardowy zestaw odkładam. I kartki są zrobione bardzo ładnie, spore kartki i drobne oznaczenia, ale bardzo czytelne, więc myślę, że będzie to ładnie wyglądało, jak będzie wyklejone. Kartki są w środku puste, więc będę sobie mogła napisać sama życzenia. I myślę, że mam kilka pomysłów, komu takie kartki będziemy mogli rodzinnie wręczyć. Druga, ta mi się bardzo podoba. I to folia, klej, zobaczmy, taki sobie. Średnio trzyma. Nie wiem, pewnie trzeba będzie później też zabezpieczyć jakoś. Instrukcja. Ale bardzo ładnie wyglądają te kartki, mi się podobają. Kolory od razu z oznaczeniami do każdego rysunku. Ok, więc tutaj jest najmniej kolorów w tym samochodzie. Tu będzie przy bałwanku najwięcej, a nie wygląda, nie wydaje się. I przy Mikołaju. Więc fajnie, bo wiadomo od razu, jakie kolory wybrać, więc może też będę wykorzystywała te malutkie organizery, które były w Action. I koperty ładne, bardzo ładne koperty, czerwone, kolor świąteczny. Ciekawa jestem, czy tutaj też będą czerwone, czy zielone. Może jak już otworzyłam, miałam otworzyć tylko jeden, ale w sumie może otworzymy też drugi zestaw. A, jeszcze diamenty. Zwykłe. Niewiele ich tutaj jest. Białego jest najwięcej. Żeby mi się nie pomyliło. Co do czego. Ok, i zobaczmy, jak tutaj wyglądają kartki. Też są czerwone koperty. Już wyjmę same tylko kartki, resztę zostawię w środku. Piękny lisek. Ta kartka mi się podoba. W ogóle mi się podobają chyba bardziej te. Zobaczcie, piękny lisek. Śpiący sobie w świątecznych zielonych listkach.
Reniferek też z zielonym motywem świątecznym. I taki świąteczny wieniec. Ok, więc tak wyglądają kartki świąteczne. I ostatnia rzecz, którą Wam chciałam pokazać, ostatnia już, to jest, zanim wam, zanim otworzę, to Wam pokażę pudełko. E, to jest lampka nocna diamond paintingowa. Więc zobaczymy, jakiej będzie wielkości. To będzie prezent dla mojego synka. Może razem z nim wykleję. Bardzo jestem ciekawa, bo jeszcze nigdy nie robiłam takich rzeczy, zawsze wyklejałam kanwy. O, wyjęłam w pierwszej kolejności diamenciki, więc zobaczmy. E, wszystkie są kryształowe, ale jakie one są maleńkie. One są mniejsze. Okej, nie wszystkie. E, zobaczcie, są gwiazdki. Są takie standardowe i są takie maciupeńkie, ale kurczę, czym te maciupeńkie wyklejać? Ciekawa jestem, co będzie w środku. E, w środku mamy standardowe narzędzia, instrukcje, pokazane jak to robić, tak obrazkowo. Potem trzeba będzie zamontować. Zaraz to spróbujemy zrobić. Trzy baterie A A. I wygląda na to, że zwykłym długopisem trzeba będzie to zrobić. Zobaczcie, jaka choineczka. Choineczka jest urocza. Choineczka jest naprawdę urocza. Miejsce na gwiazdki. Już widzę, że to zwykłe to będą bombki, ale jak ja te malutkie poprzyklejam? Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczymy, czy ten zwykły będzie pasował do tego długopis. I teraz tutaj mamy lampkę. Przetestujemy to, jak skończymy robić. Pewnie z synkiem to zrobię. Jak skończymy robić tą choineczkę, to przetestujemy. Trzeba będzie wetknąć tutaj i włączyć. No ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało na samym końcu. Więcej nic nie ma. Ok, więc to właściwie tyle tych moich przedświątecznych zakupów. Więc teraz będzie mi bardzo miło, jak razem z Wami będę mogła wypróbowywać te rzeczy. Mam nadzieję, że równie jak ja jesteście podekscytowani i czekacie, jak to wszystko będzie wyglądało. Powiem Wam, że jeszcze tych lampek i, i kartek były inne wzory. No ja wybrałam ten, bo w ogóle lubię te motywy choinkowe.
Ale nie zdawałam sobie sprawy, że będą takie maleńkie te diamenty. No nic, dobra. E, w takim razie to na dzisiaj byłoby wszystko. Ja zaraz będę musiała posprzątać to, co sobie tutaj porozkładałam. Więc dziękuję za e, wspólny unboxing i zapraszam Was do następnego filmiku. Pa!